Do miski przesiałam pięćset gramów mąki pszennej, dodaję dwa jajka, sto gramów miękkiego masła, sto dwadzieścia gramów cukru, czyli pół szklanki, jedno opakowanie cukru wanilinowego, szesnaście gramów, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej oraz cztery łyżki miodu. A teraz zagniatam ciasto. Następnie dzielę go na dwie równe części, każdą z nich osobno wałkujemy i pieczemy. Jak widzicie, ciasto dałam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. U mnie blaszka dwadzieścia cztery na trzydzieści cztery centymetry. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dwadzieścia minut, grzanie góra-dół. Drugie ciasto pieczemy tak samo, a następnie pozostawiamy do ostygnięcia. W międzyczasie jedną galaretkę cytrynową rozpuszczam w czterysta mililitrów wrzącej wody i pozostawiam do ostygnięcia. Około sto gramów orzechów włoskich lub pekan kroimy na drobno. Do miski wlewam pięćset mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki trzydziestosześcioprocentowej i ubijam. Pod koniec dodaję dwie łyżki cukru pudru oraz zimną, tężejącą galaretkę. Całość jeszcze chwilę miksuję. Na pierwszy blat ciasta wykładam masę śmietankową i równomiernie rozprowadzam.
Następnie dałam drugi blat i na niego wykładam pół puszki podgrzanej masy kajmakowej. Dokładnie ją rozprowadzam. Wierzch posypujemy orzechami. Ciasto wkładamy na dwadzieścia cztery godziny do lodówki i gotowe. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.